No jesteśmy w kolejnym punkciku, takim, gdzie poruszamy aspekty o Was, drogie panie. I teraz pytanie, które proszę zanotuj i zadaj sobie je przez następny rok, 2 lata, może 5 lat, aż znajdziesz. Czy masz grację? Okay? Jeżeli odpowiedź od razu jest tak, mam grację, wow, sprawdź, co znaczy słowo gracja. Dobrze? Celowo tutaj nie podaję regułki z internetu, ze słownika, co znaczy słowo gracja, bo to jest zadanie dla Ciebie. Sprawdź, co znaczy słowo gracja. I tak, żeby troszeczkę już tutaj ułatwić tym osobom, które powiedziały sobie, ok, nie będę sprawdzać, no nie czuję, że mam w sobie grację. Bardzo ważne jest, że zauważcie, oddzieliłem ten punkt, w którym mówimy o urodzie fizycznej kobiety, że jest piękna i powinna patrzeć w lustro i mówić sobie, wow, ale z ciebie, i dołóż coś fajnego, co czujesz lub co byś czuła, lub posłuchaj, jak mąż o tobie mówi i potwierdź to w sobie. Tutaj nie mylimy tego, tak? Gracja to jest coś, co jest wewnątrz ciebie. Można powiedzieć, że kobieta porusza się z gracją, mówi z gracją, zachowuje się jednymi słowy z gracją, czyli tutaj szukamy elementów zachowania, a nie elementów urody. Uroda nie ma nic wspólnego z gracją. Może być kobieta przepiękna, urodziwa, najwspanialsza, blondynka, brunetka, ruda lub jeszcze inny kolor włosów, a może nie mieć gracji w sobie. Tak? I wy, panie, zarówno to dostrzegacie, jak i panowie z pewnością. I co jest ważne, gracji można się nauczyć. Ok? Więc dlatego te pytanie, jeżeli czujesz, że nie masz w sobie tej gracji lub uważasz, że masz tą grację, proszę sprawdź, co znaczy właśnie słowo gracja i jak żyć z tą gracją. Dlaczego jest to takie, takie ważne dla związku? Ponieważ to wszystko buduje twoje poczucie własnej wartości w twoich własnych oczach. A jak ty będziesz się spostrzegała w swoich oczach na urodziwą, z klasą i z gracją, tak samo twój mąż będzie ciebie spostrzegał. A jeżeli będzie miał to, czego szuka wewnątrz, nie będzie szukał gdziekolwiek indziej, bo będzie miał to. Ok? Na miejscu, więc nie będzie miał potrzeby poszukiwania, nie będzie miał potrzeby zdobywania, bo będzie miał. A jednocześnie gracja będzie prowokowała u niego chęć zdobywania ciebie zawsze i za każdym razem. Pamiętaj, nie myl tego z urodą.
Czy wiesz, że jesteś w swoich oczach wyjątkowa? Jedyna, niepowtarzalna? Tak, znowu trzeba budować te wewnętrzne poczucie. Tak. Po prostu trzeba przeprogramować swoje myśli w ten sposób, abyś ty uwierzyła, że jesteś wyjątkowa, jedyna i niepowtarzalna. A teraz, żeby cię przekonać, pokaż mi jedną kobietę na całym świecie, która jest taka sama jak ty. Nie znajdziesz, bo tylko ty jesteś właśnie taką. Tak samo tyczy się to mężczyzn, ale to nie jest domena męska, więc tutaj ten temat poruszamy przy paniach. Nie ma drugiego takiego samego faceta jak ja, czy ty, czy ona. Tak więc ty też spójrz na to, na siebie, jako na osobę, która jest wyjątkowa, jedyna i niepowtarzalna. Masz swoją osobowość, swój charakter, na który możesz pracować i go doskonalić. Pamiętajcie o tym jednym ważnym aspekcie, tak? Aby nie odpłynąć w zachowania narcystyczne. Można przejść z takiego punktu, gdzie skromność przeobrazi się w zachowania stricte narcystyczne i to może już być znowu też kolejny punkt niefajny. Więc tutaj taki lekki balans należy zachować. Ale nawet taka lekka osobowość narcystyczna u kobiety nie będzie aż tak przerażająca, jak brak tego poczucia wewnętrznej wartości. Dobrze? Jednocześnie oczywiście nie poruszam tutaj tematu, gdzie kobieta, dziewczyna z osobowością narcystyczną zniszczy miłość, zniszczy serce faceta. No to już będzie w związkach toksycznych, tak? Inne materiały o tym będą mówiły, gdzie po prostu kobiety też potrafią o silnej osobowości narcystycznej złamać serce, tak że gościu się nie pozbiera przez następnych parę lat, a że panowie bardzo rzadko mamy ochotę, prawda, korzystać z psychoterapii, uczyć się rozwijać w tym zakresie, jak już zmuszą, to pójdziemy, no to wtedy niestety pozbieranie tych połamanych serduszek u faceta nie jest wcale takim prostym, no ale o tym będzie już za chwilę. Kolejny bardzo ważny punkt jest to miłość wewnętrzna, tak? Gdzie ty powinnaś zacząć ją w sobie budować. Dlaczego? Nawet jeżeli ty jesteś na początku związku lub zaczynasz budować relacja i kolejne lata, powiedzmy dzieci pojawią się w związku lub już są w związku i etap, w którym dotrzesz do punktu, kiedy dzieci już się usamodzielniły i nie są w domu, w momencie, kiedy ty nie odszukasz tej wewnętrznej gracji teraz, w tym czasie, pojawi się niesamowita pustka w życiu. Stracisz sens życia. A w momencie, kiedy ty będziesz miała poczucie własnej wartości zbudowane na odpowiednim poziomie, czyli tym wysokim, zarówno fizycznym, jak i emocjonalnym, Sens życia będzie nadal jasny. Ty odnajdziesz się już wtedy jako ta osoba, która może nadal funkcjonować w świecie, już nie tylko jako ta opiekunka swoich dzieci. Dobrze? Czyli pamiętaj, zadaj sobie te bardzo ważne pytanie, czy mam grację? Jeżeli nie, co mogę zrobić, aby ją budować? I to będzie właśnie ten proces, w którym należy pracować nad poczuciem własnej wartości. Ok, kolejny etap jest to, teraz możesz zacząć zadawać sobie pytanie, czy mam grację, czy mam grację, jak to jest, jak to zrobić. I bardzo często ten dialog wewnętrzny, który wy sobie prowadzicie, jaka ja jestem, czy mam tą grację, czy się zachowuję właściwie w danym momencie, może przenosić się na poszukiwanie odpowiedzi u twoich partnerów. Nie chodzi o to, aby znaleźć potwierdzenie, tylko aby odszukać to wewnątrz siebie. Dobrze? Partner oczywiście powinien potwierdzać to, tak? Podbudowywać cię, podnosić na piedestale, tak? Wynosić cię wyżej, ale to ty, i to jest zadanie dla ciebie, ewentualnie w porozumieniu z psychoterapeutą, psychologiem, hipnoterapeutą, bo tutaj hipnoza świetną robotę odgrywa i można bardzo krótko przejść ten cały proces poczucia własnej wartości, odszukać schematy z przeszłości, jakieś punkty, gdzie ojciec niewłaściwie zbudował twoje poczucie własnej wartości. Okay? Więc to można zrobić niesamowitą pracę w hipnozie, ale wracając do punktu. Poszukiwanie potwierdzenia u swoich partnerów, że ty masz grację, jesteś piękna, nie da ci tego, jak samo wewnętrzne poczucie, że ty sama potwierdzisz to. Tak? I do tego trzeba procesu dojść. Możliwe, że zajmie ci to pół roku, rok, 2, 5, 6, ale w momencie, kiedy zrozumiesz to, poczujesz tą atrakcyjność swoją również wewnętrzną, tą grację swoją wewnętrzną sama w sobie, zmieni to cały twój otaczający cię świat. Czyli związek również. Szczęście w związku również. Tak? Wyobraź sobie życie z facetem, który jest w depresji, lęki, niepokoje, tak? Nie będzie to atrakcyjnym dla ciebie. I teraz odwróć tą całą sytuację. Fizyczność i atrakcyjność wewnętrzna jest Mega ważnym aspektem dla mężczyzny. Możliwe, że on tego nie dostrzega świadomie do tej pory, ale teraz już o tym z pewnością wie. Powie sobie, wow, kurde, no tak. Moja dziewczyna musi być to wow. Zarówno piękną, jak i wewnętrznie z gracją. Ja chcę się przy niej czuć dobrze. I ty w momencie, kiedy będziesz się czuła przy sobie sama dobrze, on będzie się czuł przy tobie również dobrze. Tak? Czyli wniesie to bardzo ważny punkt do waszego związku. Nie narcystyczne podejście, że wszyscy teraz wokół tylko mogą mi buty czyścić i wy panowie to ewentualnie tu możesz mnie pocałować, no bo to jest wtedy już w ogóle totalna skrajność, patologia i chore, ale to, że ty jesteś atrakcyjna w swoich oczach zarówno emocjonalnie, jak i fizycznie, jest bardzo, bardzo ważnym aspektem. I te wewnętrzne wasze poszukiwanie, potwierdzanie, czy mnie kochasz, czy jestem piękna, jak wyglądam, tak? Co o mnie myślisz, te punkty, które się pojawiają w twojej głowie, pytania, zanotuj je na kartce, punkt po punkcie. Tak, już wchodzimy troszeczkę w ten aspekt, który miał być w innym programie terapeutycznym, ale to będzie bardziej rozbudowane i stricte działające niesamowitą pracę wykona, ale te pytania zanotuj i poszukuj odpowiedzi wewnątrz siebie, w swojej przeszłości, teraźniejszości. Ok? Pamiętaj o swoim wewnętrznym dialogu, który ciągle i ciągle tak bardzo jest prowadzony. Ciągle i ciągle zadajesz sobie jakiegoś rodzaju pytania o swojej atrakcyjności, o wewnętrznym poczuciu, tak? Swojej atrakcyjności i tutaj dołóż punkt gracja. Ok, idziemy dalej.